Witam Was w dzisiejszym filmiku, w którym chciałabym Wam polecić 11 książek polskich autorów i autorek właśnie na 11 listopada. Myślę, że dla każdego tematyka tego filmiku jest zrozumiała, patrząc również na datę publikacji i jednocześnie przepraszam za gorszy głos i za światło. Tutaj znajdą się książki, od razu mówię, które aż tak bardzo nie przebijają się w bookmediach. Wyjątek będzie dla pierwszych dwóch, o których opowiem, które chyba są najgłośniejsze obecnie w polskich bookmediach, ale still mam wrażenie, że nie otrzymują aż tak dużej uwagi, na jaką by zasługiwały. Pierwszą z nich, która bardziej ją polecam, abyście również miały rozeznanie wśród książek, które teraz dotyczą tematyki bardzo popularnej za sprawą jednego serialu, czyli Katastrofy Heweliusza, to chciałabym zwrócić Waszą uwagę na książkę, czyli Katastrofa Heweliusza Katarzyny Janiszewskiej z wydawnictwa Chmury. Ja miałam okazję czytać tą książkę we współpracy i niesamowicie się cieszę, że się na nią zdecydowałam, ponieważ to jest tematyka, po którą ja raczej, nie wiem, sama z siebie chyba bym aż tak nie sięgnęła, a tak to bardzo otworzyła mi oczy i pokazała, jak ta tragedia wyglądała z naprawdę wielu różnych stron. Ja wiem, że są też reportaże, stricte reportaże, chyba z Czarnego jest jakiś reportaż właśnie o tej katastrofie, a ta książka to jest fabularyzowany reportaż, więc to nie jest stricte i wyłącznie, tylko i wyłącznie literatura faktu, ale bardzo duża część tutaj, myślę, jest na podstawie po prostu świetnie wykonanego researchu przez autorkę, pod którego jakby wrażeniem ja nadal nieustannie pozostaję. Nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że sięgając po książkę z taką tematyką, ja będę miała łzy w oczach na niektórych rozdziałach, w szczególności na rozdziałach, które pokazywały tą perspektywę ze stron najbliższych ofiar, które tam zginęły. Tak bym chyba to powiedziała, żeby za bardzo nie spoilerować. Jak możecie się domyślać, fabuła nie jest skupiona tylko i wyłącznie na tych osobach, które na tym statku były, ale na początku dostajemy bardzo solidne wprowadzenie na temat tego, w jakim stanie był Heweliusz, jak jego stan w ogóle był maskowany za sprawą wielu różnych sytuacji, które nie powinny być miejsca tylko i wyłącznie po to, aby jak najbardziej eksploatować ten statek i nie doprowadzić do tego, żeby po prostu przestał być w użyciu, bo związałoby się to po prostu z kosztami. Trzeba było wprowadzić nowy statek, a tak to póki taki pływał, to przecież można było na nim pływać, co jak się później okazało, było naprawdę, naprawdę złym pomysłem. Książka, która może Wam otworzyć oczy na tą katastrofę i wiadomo, trzeba cały czas z tyłu głowy mieć to, że jest to fabularyzowany reportaż, a nie reportaż, więc niektóre rzeczy tutaj przez autorkę są dopowiedziane, ale patrząc na bibliografię i książki, artykuły, na których podstawie jakby autorka pisała tą książkę, myślę, że można po prostu być pod wrażeniem i mieć z tyłu głowy, że no kurczę, wydaje się tutaj, że jest więcej prawdy niż nieprawdy, ale to zostawiam każdemu indywidualnie do jakby zastanowienia się i do stwierdzenia, jak Wy uważacie. Z mojej strony jest to bardzo duże polecenie. Nie czytałam, jak wspominałam, innych książek na temat tej katastrofy, ale ta już abstrahując od książek skupionych tylko i wyłącznie na tej tematyce, zrobiła po prostu na mnie ogromne wrażenie. Serialu jeszcze nie widziałam, ale planuję się za niego zabrać, chociaż słyszałam, że jest gorszy niż książka, tym bardziej polecam Wam, abyście po katastrofę Heweliusza sięgnęli i sięgnęły. Kolejna książka może być dla kogoś zdziwieniem, że pokazuję ją tutaj w filmiku, który, jak już na początku zaznaczyłam, pokazuje książki mniej znane, ale ja pałam tą, nie tą, tylko do tej książki bardzo dużą miłością i w ogóle do twórczości tej autorki, więc będę o niej mówiła częściej, bo nadal mam wrażenie, że nie dostaje aż tak dużej uwagi, na jaką w moim mniemaniu przynajmniej zasługuje. I jest to jedna z nagród Nike, więc możecie się domyślać, że całkiem popularna, a konkretniej Zyta Rudzka i jej książka Ten się śmieje, kto ma zęby z wydawnictwa WAB. To jest książka, której ja słuchałam w audiobooku i to była bardzo dobra decyzja, ponieważ on był świetnie czytany. Lektorka, która czytała tego audiobooka, bardzo się wcieliła w postać kobiety, która tutaj jest główną bohaterką, która jest narratorką i narratorką, której mi w ogóle brakuje bardzo w literaturze, której ja nadal mam wrażenie, że jest trochę za mało, ponieważ jest to kobieta, która wydaje mi się nie ma aż tak dużej reprezentacji. To nie jest 20-30-latka czy nastolatka, to jest kobieta chyba na emeryturze, jeśli dobrze pamiętam, która miała swój zakład fryzjerski w czasach, kiedy pracowała. No i my spotykamy ją w momencie, kiedy okazuje się, że niestety musi pożegnać męża z tego świata, po prostu. I nagle dostajemy gigantyczną opowieść na temat tego, jak te relacje z mężem jej się układały, jak ona go wspomina, kim on dla niej w życiu był, albo kim chciałaby, aby bardziej był. Mnóstwo, mnóstwo po prostu informacji na temat ich relacji. Ten portret, który zyskujemy, bardzo stronniczy, bo tylko i wyłącznie właśnie z perspektywy jakby no, tylko i wyłącznie tej bohaterki, który jest piękną opowieścią, którą ja troszeczkę odczuwałam, jakbym słuchała historii mojej babci. W sensie moja babcia <laughs> nie miała takiego życia i takich przemyśleń i zupełnie była kompletnie inną kobietą od tej, ale no słuchałam się po prostu, jakbym słuchała babci, już może nie konkretnie mojej, i jej wspomnień na temat życia, które gdzieś tam mam wrażenie, że trochę jej minęło, ale wciąż jest to bohaterka o bardzo silnym charakterze, co wybrzmiewa zarówno w powieści, jak i w sposobie narracji, bo moje babcie w życiu by takiego języka nie używały. Czytałam również, słuchałam, tak dokładniej mówiąc, Tkanki miękkie.
które również skupiają się na relacji, ale tym razem ojca z synem i również były bardzo dobrą książką, jednak ta Steele u mnie króluje, jeśli chodzi o twórczość Zyty Rudzkiej i przede mną jest jeszcze jej najnowsza powieść, którą dostałam na urodziny, więc bardzo trafiony prezent, ale no, ja już się spodziewam, że po prostu bardzo, bardzo mi się spodoba, więc nie tyle samą książkę, tą konkretną polecam Wam od tej autorki, ale zarówno po prostu twórczość tej autorki, z zapoznaniem się z nią, bo to, jak ona językiem faktycznie kreuje tą rzeczywistość, którą chce nam przedstawić, jest niesamowite i ja jestem pod ogromnym wrażeniem, bo ten język odgrywa tutaj bardzo, bardzo dużą rolę. Kolejna książka to już jest akurat coś, co mam wrażenie nie wybrzmiewa aż tak bardzo w bookmediach i jest to, z tego co pamiętam, debiut powieściowy tego autora. Jest nim Tomasz Michniewicz i książka Przedświt z wydawnictwa Otwartego. Otwartego? Chyba mam odmienić, nie? <laughs> Przepraszam bardzo tutaj za połyski i refleksy, które będziecie mieli od lampki, która jest z tyłu. Przedświt to jest ciężka, myślę, ciężka przeprawa. To nie jest najprostsza książka. Tak jak wcześniej wspominałam na przykład w Ten się śmieje, kto ma zęby, że będziecie troszeczkę płynąć, słuchając opowieści właśnie babci, tak tutaj będziecie musieli się zatrzymać. To nie jest długa historia, ale to jest po prostu powieść przepełniona oniryzmem. Ja bardzo lubię ten motyw, a tutaj jest on po prostu wykorzystany do granic możliwości i Steele to bardzo gra. Ta granica pomiędzy fikcją a rzeczywistością jest tak płynna i tak często nam się zmienia, że my już w którymś momencie naprawdę nie mamy pojęcia, co się dzieje, co jest prawdą, a co jest tylko i wyłącznie czymś, co widnieje tylko i wyłącznie w umyśle narratora tutaj w tym przypadku. Z tego co pamiętam, z tyłu na książce jest to napisane, że to głęboko poruszająca historia, która stawia pytania o stracone szanse i miejsce człowieka we współczesnym świecie i to jest chyba jedyny zarys fabuły, który chciałabym Wam tutaj zostawić, bo ta fabuła, tak samo jak narracja i te granice, jest bardzo płynna. I ona nie jest aż tak prostolinijna. To jest książka, która wywarła na mnie właśnie bardzo duże wrażenie pod względem tego, ile refleksji ona we mnie wzbudziła, ile zastanawiania się. Ja ją oznaczałam, tak, oznaczałam ją długopisem, a jak oznaczam książkę długopisem, to znaczy, że naprawdę, naprawdę zrobiła na mnie duże wrażenie i widzę z tego, no, <laughs> nawet są różnego rodzaju komentarze, których Wy się oczywiście nie odczytacie przez po pierwsze jakość, a po drugie przez to, że moje pismo nie jest zbyt ładne, ale tutaj tych komentarzy jest bardzo dużo z tego, co widzę, i jakichś podkreśleń albo znaków zapytania, więc to jest książka, z którą Wy będziecie prowadzić nieustanny dialog. Ja bardzo lubię tego typu powieści, więc dlatego tutaj trafia na polecenie, ale to nie jest jakby pierwsza pozycja do przeprawy na przykład z literaturą piękną.
Tutaj już trzeba troszeczkę się, wydaje mi się, swobodnie czuć w tym gatunku, albo powiedzmy bardziej w eksperymentalnych formach, niekoniecznie może literatury pięknej, albo jeśli chcecie po prostu się otworzyć na coś nowego, tylko ostrzegam po prostu, żeby kogoś nie przytłoczyła, bo ja wiem, że gdybym tą książkę przeczytała 5 lat temu, to by mnie zdecydowanie przytłoczyła i by mnie kompletnie nie przekonała, bo bym się zastanawiała, co ja do jasnej ciasnej czytam, a nie po prostu rozkoszowała się tą lekturą. I chciałabym również zaznaczyć, że to jest książka, która na dwóch ostatnich stronach pokazała mi, że jest kompletnie o czymś innym niż ja się spodziewałam, bo Wy również zastanawiacie się, o co w tym wszystkim chodzi. I to nie jest kryminał, to nie jest thriller, ona bardziej Was tak niby prowadzi za rękę, ale wprowadza na manowce w jakieś takie ścieżki, w które nie powinniście skręcać, ale skręcacie. I żeby tylko i wyłącznie Wam zamydlić ten obraz, żeby to nie było aż takie pewne, o czym to jest. Chociaż zgaduję, że są osoby, które raczej od początku będą wiedziały, na jaki temat ta książka jest. Kolejna to będzie fantastyka młodzieżowa, to chyba będzie taki gatunek. Są to Ludzie bez dusz Danuty Psuty z wydawnictwa Pruszyński i Eska. I to również pamiętam, czytałam we współpracy jeszcze w momencie, kiedy nie czułam się aż tak pewnie, znaczy nadal nie czuję się zbyt pewnie, ale na pewno czułam się mniej pewnie w fantastyce, ale tak mnie zaintrygował opis, że stwierdziłam, że ja chcę dać po prostu temu szansę i bardzo się z tego powodu cieszę. To, co Danuta Psuty tutaj zrobiła, jaki świat nam wykreowała i również jak wzbudziła po prostu do zastanawiania się nad kondycją dzisiejszego społeczeństwa i dzisiejszego świata właśnie przez powieść fantasy dla młodzieży, to jest po prostu chapeau bas i czapki z głów dla tej autorki. Dostajemy tutaj świat, który poznajemy poprzez, jak ty się nazywałaś? Elenę. Elena jest kimś w rodzaju kapłanki, chyba tak to mogę powiedzieć, bo w tym świecie bardzo ważną rolę gra religia. No i Elena jest zaproszona do domu, w którym umiera jakiś człowiek, aby uzdrowić go. Ale nagle się okazuje, że jest on człowiekiem bez duszy, a w tym społeczeństwie, jak się jest człowiekiem bez duszy, to jest się po prostu na samym końcu społeczeństwa. I ona pomimo to stara się tego człowieka uratować, przez co kapłanki patrzą na nią tak nieprzychylnie, bo ona nie jest tą jakąś najwyższą kapłanką, bardziej bym powiedziała chyba dla nich pracuje. I od tamtego momentu, od tego wydarzenia ona zaczyna kwestionować rzeczywistość, w której się znajduje i zaczyna widzieć coraz więcej znaków, że coś jest nie tak. Pojawia się w pewnym momencie człowiek, który jest lekarzem, a lekarze wcale nie są popularni w tym społeczeństwie, ponieważ jakby uzdrawianiem ludzi właśnie zaczęły zajmować się kobiety, które również dla tych kapłanek jakby pracują w służbie Boga, nie wiem jak to inaczej mam opisać, ale tym nie zajmują się lekarze. Lekarze raczej też są kimś, kto w tym społeczeństwie nie ma zbyt przychylnej opinii.
I ona takiego lekarza poznaje, zaczyna łączyć któreś kropki, które się pojawiają i wtedy zaczynamy się zastanawiać nad tym, czy faktycznie to, co tutaj opisała autorka, nie przekłada się na dzisiejsze społeczeństwo, nie przekłada się na rolę religii, jaką ona ma obecnie. Ja bardzo lubię powieści dla młodzieży, które zostawiają nas z czymś. Nie mówię, że dojdzie do takich samych ostatecznie jakby rozmyśleń i do takiego samego wniosku jak ja, ale na pewno wzbudzi to dyskusję jakąś taką wewnętrzną, co jest bardzo spoko i ja zawsze sobie cenię takie lektury. Ta to wzbudziła i dodatkowo jest po prostu świetną fantastyką. Kolejna książka to już będzie thriller. Thriller nie aż taki oczywisty. Zastanawiałam się, który thriller tutaj polecić, bo uważam, że polskie autorki i polscy autorzy w tym gatunku są bardzo, bardzo dobrzy i moje lektury właśnie w tym gatunku utwierdzają to po prostu, utwierdzają mnie w tym przekonaniu, że faktycznie dobrze nam idzie pisanie thrillerów, a ten jest nie dość oczywisty i może przez to właśnie nie aż tak głośny. Ja tu mam coś w środku w tej książce, nieważne. I jest to thriller, który dzieje się na stacji kosmicznej. Paragony miałam w środku. I już możecie się domyślać, osoby, które czytały taki thriller, bo ich nie jest wcale dużo i jest to Stacja Jakuba Szamałka od wydawnictwa WAB, czyli thriller, który akurat ten nie dzieje się w Polsce. I wydaje mi się, że to chyba będzie jedyna książka, która w Polsce się nie dzieje, więc to jest takie troszeczkę odstępstwo, ale jest świetny w tym, jaką niszą po prostu jest i jak zaspokoiła moją niszę. Ponieważ ja bardzo lubię, kiedy akcja dzieje się w kosmosie, jakby w rzeczywistości, w realnym świecie, a niekoniecznie w czymś typu Star Wars. To jest książka, która zaprasza nas do wojny pomiędzy Rosją i USA i jest zamknięta nagle w Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, w której są jakby astronauci i astronautki wysłane z USA i astronauci i astronautki, czy tam kosmonauci akurat i kosmonauci wysłani z Rosji. I w pewnym momencie dochodzi do czegoś, do jakiegoś wydarzenia, które sprawia, że ta Międzynarodowa Stacja Kosmiczna nie jest wcale aż tak bezpiecznym miejscem dla tych dwóch konkretnie osób, w sensie narodowości zamkniętych w tak małej przestrzeni. I nie będzie tutaj gigantycznego rozlewu krwi, który można się spodziewać. To jest thriller psychologiczny, który jeszcze dodatkowo ma tą wojnę w tle, więc to, jak on jest tutaj poprowadzony, jest po prostu mistrzowskie. Dużo jest dosyć terminologii takiej, wiecie, specjalistycznej, jeśli chodzi o misje kosmiczne, czy o przebywanie w kosmosie albo na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, ale warto, bo po pierwsze pokazuje to dobrze dobrany research, pozwala to wykreować świat, w którym my wierzymy i w którym wiemy po prostu, że autor piszący na jego temat po prostu wiedział coś o tym, a nie tylko i wyłącznie było jego wyobrażeniem i osoby, które trochę więcej wiedzą na ten temat, nagle widzą bardzo dużo bubli. Ja nie wiem dużo na ten temat, ale wydaje mi się, że tam tych bubli wcale nie ma, albo jest ich po prostu bardzo mało, bo jest to zrobione świetnie. Kolejna książka, tutaj trzy kolejne na pewno to już będą reportaże.
I pierwszy z nich jest o języku polskim. To bardzo niewyraźnie powiedziałam to języku, o języku polskim, a dokładniej o jego części bardzo, bardzo wzbudzającej dużo kontrowersji obecnie, chociaż mam wrażenie, że z każdymi miesiącami, może nie z każdym miesiącem, ale co kilka miesięcy już coraz mniej tych kontrowersji jest i jest to feminatyw, bądź są to feminatywy. I książka to oczywiście Żeńska końcówka języka Martyny Zacharowskiej z wydawnictwa poznańskiego. Martyna Zacharowska może być Wam znana jako pani od feminatywów w internecie, czyli osoba, która wie, co pisze, bo jeśli dobrze kojarzę, to albo jest w trakcie doktoratu, albo faktycznie ma doktorat z języka polskiego i specjalizuje się w tych feminatywach, co widać bardzo dobrze w tej książce. To jest książka, która jest skonstruowana w taki sposób, że naprawdę, naprawdę dobrze przyjmiecie tą dawkę wiedzy, którą ona nam tutaj serwuje, bo po prostu w środku graficznie jest bardzo dobrze rozłożona. I ja wiem, że taki temat może przytłaczać, patrząc na to, ile ona może mieć stron, że to może być za dużo, ale to pokazuje również, że my mamy tutaj naprawdę szeroki wachlarz tego, gdzie te feminatywy znajdujemy, albo dlaczego wzbudzają tyle kontrowersji, bądź na temat ich historii, na temat tego, że to wcale nie jest wymysł XXI wieku, że one były już stosowane o wiele wcześniej, na przykład w PRL-u i jeszcze chyba nawet wcześniej, jeśli dobrze pamiętam, i że z różnych przyczyn po prostu wtedy od tego odchodzono, a nie właśnie starano się jakby to wdrażać, tak jak to jest teraz. Pokazuje dużo na temat zmian w języku, obala argumenty przeciwników stosowania feminatywów w mowie codziennej i tego, żeby były, nie wiem, chociażby żeńskie formy różnych zawodów, chociaż to już i tak się zmieniło od momentu, kiedy ja słuchałam tą książkę, bo ja słuchałam jej chyba w styczniu tamtego roku i już widzę po prostu dużo rzeczy, które bardziej są akceptowalne społecznie i uważane za normę, chociażby w mojej bańce, niż tak jak to miało miejsce po prostu w momencie, kiedy tej książki słuchałam. Zdecydowanie polecam, również mi się wydaje nawet w szczególności osobom, które przeciwnikami bądź przeciwniczkami feminatywów są, bądź nie są co do nich przekonani i przekonane. Kolejna książka to jest również reportaż, który porusza bardzo ważny temat, który jest niestety cały czas obecny w Polsce, bym powiedziała w szczególności na polskich wsiach, ale nie tylko, co pokazuje książka Nie zdążę Olgi Gitkiewicz z wydawnictwa Dowody. <laughs> To jest bardzo krótki reportaż, ale reportaż, który naprawdę może Wam otworzyć oczy, w szczególności jeśli jesteście z dużego miasta. Ja się wychowywałam W bardzo małym, w sensie może nie w bardzo małym mieście, ale w małym mieście i to jeszcze na dodatek na jego obrzeżach. I dla mnie dużo rzeczy, które tutaj są opisywane, to jest codzienność, albo była przynajmniej wtedy. I totalnie je rozumiałam i widziałam, niestety, bo nie powinno tak być. To również jest reportaż, który naprawdę z dużym backgroundem pokaże Wam, co się dzieje z tym wykluczeniem komunikacyjnym, ile osób tak naprawdę jest objętych tym wykluczeniem, że to tak naprawdę nie są tylko osoby, które nie mogą się doprosić jakiejś linii autobusowej w swojej mieścinie, która by połączyła chociażby wieś z inną wsią. I z czym to się tak naprawdę wiąże, że to wykluczenie komunikacyjne naprawdę sprawia, że jest trudno żyć, w szczególności jeśli na przykład nie macie prawa jazdy albo nie możecie już prowadzić, bądź w ogóle nie możecie prowadzić. No, dużo problemów, również z dużych miast, w szczególności jest tutaj poruszony, który bardzo jakby został mi w pamięci, problem albo może bardziej case i przypadek dworca chyba fabrycznego w Łodzi, jego modernizacji i tego, chyba to był fabryczny, któryś dworzec w Łodzi, tego, że nie była to do końca udana inwestycja, jeśli tak mogę ładnie powiedzieć, i że to tak naprawdę było wyrzucenie masy pieniędzy po prostu w błoto, bo teraz ten dworzec siedzi i świeci po prostu pustkami. O wiele mniej ludzi tam z tego dworca korzysta, niż to było pokazywane w planach i mnóstwo innych case'ów, które naprawdę mogą Wam otworzyć oczy. Tak samo <laughs> kolejny reportaż na temat pokolenia Z, na temat mojego pokolenia, w którym jestem, może otworzyć oczy osobom nie z tego pokolenia i może pozwoli Wam lepiej zrozumieć, ale też pozwoli Wam, w sensie pokaże Wam, że jest bardzo zróżnicowane i to akurat do osób, które w tym pokoleniu są, dla osób w szczególności tkwiących w różnego rodzaju bańkach. I jest to książka Justyny Sucheckiej Pokolenie Zmiany, Młodzi o sobie i świecie, który nadejdzie, z wydawnictwa WAB. To jest reportaż o tym, o czym powiedziałam, o pokoleniu Z, ale ja po przesłuchaniu tego reportażu w końcu miałam wrażenie, że osoba nie z mojego pokolenia naprawdę chce mnie zrozumieć. I to nie jest kwestia tego, że autorka gromadzi różnego rodzaju wywiady, rozmowy, opinie osób z tego pokolenia na różnego rodzaju tematy, a później mówi, że to wszystko są bujdy na resorach, że nie mają racji i że w ogóle gadają głupoty. Tylko naprawdę próbuję to zrozumieć, jakby wejść w nasze buty i zrozumieć, że my żyjemy w trochę innej rzeczywistości, w sensie żyjemy w tej samej rzeczywistości, ale że moment, w którym my się rodzimy, czyli rodziliśmy, bo już to nie jest to pokolenie, w sensie teraz się nie rodzi pokolenie Z, tylko alfa, jeśli dobrze pamiętam, chyba że już jest kolejne, ale chyba nie, że to była zupełnie inna rzeczywistość, w której my dorastaliśmy i dorastałyśmy, Jest tak z każdym pokoleniem. Ja nie mówię, że my jesteśmy wyjątkowi pod tym względem, ale akurat pokoleniu Z autorka jakby postanowiła się przyjrzeć. Wyszło jej to naprawdę, naprawdę świetnie, więc również duże polecenie ode mnie. Ja się trochę bałam, że autorka spojrzy tylko i wyłącznie na którąś bańkę, a mam wrażenie, że naprawdę na ile tą naszą różnorodność również pod względem poglądów politycznych mogła pokazać, to naprawdę jej się to świetnie udało i po prostu zrobiła to na maksa. Kolejny reportaż i stwierdziłam, że nie może tutaj zabraknąć książki, która opisuje jeden z najbardziej popularnych gatunków polskiej muzyki, czyli konkretnie disco polo. I jest tutaj Nikt nie słucha reportaże o disco polo Judyty Sierakowskiej z wydawnictwa poznańskiego również. To nie jest ta seria z kropką, ale still to jest bardzo dobry reportaż, który pokazuje przede wszystkim, jak ten gatunek się narodził. Pokazuje background i różnego rodzaju powiązania z innymi grupami, nie powiem jakimi, jeśli chodzi o kształtujący się ileś dziesiąt lat temu rynek disco polo. Ja tej muzyki faktycznie nie słucham. I się zdziwiłam pod względem podtytułu. Tytułu. Nikt nie słucha reportaży o disco polo, bo wydawało mi się przed przeczytaniem tej książki, że jest to najbardziej klikalny i jeden z najpopularniejszych gatunków muzyki obecnie w Polsce. I ta książka może Wam pokazać, że nie do końca za wszystkimi liczbami są ludzie. Tak, może już w jakiś sposób zachęcając i wydzierając coś ze środka tego reportażu. Też bardzo obszerny reportaż, który pokazuje to z różnych stron, z mnóstwem znaczników, których tutaj mam. Ta książka wywarła na mnie naprawdę duże wrażenie, co te znaczniki, wydaje mi się, pokazują. To są rzeczy, które dla kogoś mogą nie być czymś odkrywczym. Zdaję sobie z tego sprawę i po rozmowach z innymi ludźmi, po przeczytaniu tej książki, okazuje się, że niektórzy po prostu już wcześniej wiedzieli na ten temat, w szczególności osoby, które żyły w momencie, kiedy to disco polo się kształtowało i bardziej przejmowało stery na polskiej scenie muzycznej. Ja do takiego pokolenia nie należę już, patrząc również pokoleniowo po ostatnim poleceniu. Dla mnie to było coś nowego, więc jeśli czujecie, że kompletnie nie wiecie, o co chodzi w muzyce disco polo i dlaczego jest tak popularna, pomimo tytułu, to polecam. I następne książki, dwie, które nam zostały. Jak już jesteśmy w tematyce reportażu, to opowiem o ostatnim reportażu. I jest to A co byście myślały? Spotkanie z kobietami z mazowieckich wsi Agnieszki Pajączkowskiej i chyba jeszcze jednej autorki i Aleksandry Zbroi. Te dwie autorki postanowiły, z wydawnictwa poznańskiego, postanowiły one przejechać się po mazowieckich wsiach i porozmawiać z kobietami, które tam mieszkają, które mają tam swoje życie, zobaczyć, Czy mają jakieś problemy, które je łączą, czy w ogóle jak im się tam żyje na tej wsi i to wszystko możecie zobaczyć właśnie w tym reportażu. Też bardzo ważna pozycja, która w szczególności ja ją będę polecała osobom, które całe swoje życie, bądź większość swojego świadomego przede wszystkim życia spędziły w dużym mieście. Również tam odnalazłam bardzo dużą część siebie, pomimo tego, że ja z mazowieckiej wsi akurat nie jestem i nie tam się wychowywałam. Ale to są rzeczy, które będą się przekładały na całą grupę społeczną, która żyje w takich miejscach, która żyje po prostu na wsiach. Te problemy tutaj są zarysowane, są pokazane i bardzo jestem wdzięczna autorkom, że zdecydowały się na taką książkę, żeby ją napisać, żeby oddać po prostu głos tym kobietom. I że wydawnictwo poznańskie postanowiło to wydać, bo to była również pozycja, która zrobiła na mnie duże wrażenie, którą czytałam wtedy, kiedy tą książkę o feminatywach, Żeńska końcówka języka, ponieważ czytałam te książki w ramach Styczeń jest kobietą i w życiu chyba bym sama nie sięgnęła właśnie po A co wyście myślały wcześniej. Ta książka gdzieś widniała u mnie na bibliotece wirtualnej, właśnie w aplikacji do słuchania audiobooków, ale nigdy nie uważałam, że to jest ten moment, żeby po nią sięgnąć, a tutaj się okazało, że był to po prostu strzał w dziesiątkę. I ostatnią książką, o której chciałabym Wam opowiedzieć, 11., to jest z kolei już zbiór opowiadań. Jest to zbiór opowiadań Marty Dzido, wydany przez wydawnictwo Relacja i tutaj konkretniej Babie Lato. Jakbym mogła opisać tylko i wyłącznie jednym zdaniem, czym jest Babie Lato Marty Dzido, to bym powiedziała, że jest o doświadczeniu kobiecości w Polsce obecnie. Albo nawet nie obecnie. Po prostu o doświadczeniu kobiecości. I może nawet nie tylko w Polsce. I jak wiadomo, że tam niektóre opowiadania będą odnosiły się tylko i wyłącznie do Polski, bo są związane po prostu z różnymi wydarzeniami, które miały tutaj miejsce. Ale jeśli bym mogła wręczyć każdemu mężczyźnie, na ten moment przynajmniej, książkę, która by wytłumaczyła, dlaczego tak ważny jest feminizm, to bym dała właśnie do przeczytania Babie Lato Marty Dzido. Jest to książka bardzo krótka. Te opowiadania, nie pamiętam, ile jest tych opowiadań, ale pamiętam, że ona jest króciutka, ale każde opowiadanie ma swój charakter. I faktycznie te bohaterki tam są wykreowane w taki sposób, że po pierwsze reprezentują jednocześnie bardzo zróżnicowaną grupę, ale jednocześnie niszę, ale takie, w których mam wrażenie, że bardzo dużo kobiet się odnajdzie, bo dużo z rzeczy tam to są tematy tabu, które nie są dyskutowane społecznie albo od razu są po prostu ucinane w momencie, kiedy dyskusja na ten temat się rozpoczyna, bo po prostu jest to dyskusja dla kogoś niewygodna, zazwyczaj dla osoby, która po prostu słuchać na ten temat nie chce. I trochę Marta Dzido oddaje przez wykreowanie tych bohaterek głos osobom, które mogą mieć wrażenie po prostu, że tego głosu nie mają, bo jest on ucinany. Wydaje mi się, że w każdym z tych opowiadań kobieta odnajdzie cząstkę siebie albo chociaż raz jakby przeżyła podobne emocje, które im towarzyszą.
I no tyle. Ja nie będę się <laughs> więcej rozgadywać na ten temat. Nie czytałam nic innego jeszcze Marty Dzido i chyba chcę to, w sensie na pewno chcę to nadrobić i chyba jakoś w najbliższym czasie, bo ja naprawdę często myślę o tej książce. Zresztą jak praktycznie jakby o każdej książce, którą tutaj Wam pokazałam. Mam nadzieję, że znaleźliście i znalazłyście coś, o czym na przykład nie słyszałyście, a Was zainteresowało, bo trochę był taki cel tego filmiku, aby wypromować mniej znane książki i zwrócić po prostu Waszą uwagę na ich temat. Dawajcie znać, kogo bądź jakie książki Wy polecacie z polskich autorów, autorek oraz osób autorskich. Nie muszą być konkretnie o Polsce, ale chętnie się dowiem, ponieważ literatura polska jest uważana na naprawdę wysokim poziomie, w szczególności na różnych gatunkach, jak to pokazało moje zestawienie, które racja obfituje tutaj w reportaże, ale to dlatego, że chyba po prostu najwięcej polskich reportaży czytam bądź słucham. A ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie oczywiście komentarz, łapkę w górę i subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z tym, co się tutaj dzieje, jeśli oczywiście Wam się podobało, i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Bye!